Cześć, witajcie w nowym nagraniu. Dzisiaj bardzo ciekawy temat. Zajmiemy się instalacją banku pamięci w Waszym domu, który może służyć do przechowywania wspomnień, czyli zdjęć, filmów, może służyć do przechowywania ujęć z kamery, monitoringu, jeżeli macie w domu. Dzięki temu możecie rozszerzyć też pamięć w Waszym laptopie czy komputerze i mieć dostęp do tych danych zdalnie, czyli na przykład wyjeżdżacie gdzieś za granicę, to nadal macie dostęp do tego typu sprzętu. Dzisiaj jesteśmy w piwnicy, dlatego że chciałbym to tutaj zamontować. A o czym będziemy mówić i co będziemy dzisiaj robić? Nic, co powiem, nie jest sponsorowane. Synology to jest, yy, to jest firma, która zajmuje się tego typu yy, urządzeniami. Jest to po prostu yy, macierz dysków, tak? W środku wchodzą dwa dyski, które możemy zapisać w systemie RAID, czyli w odbiciu lustrzanym. Co to nam daje? Daje nam to, że jeżeli przechowujemy dane na jednym dysku i on padnie, to na drugim dysku mamy kopię lustrzaną zapisaną. Jak dysk jeden z tych dysków na przykład padnie, dostajemy informację maila, że jest awaria, należy wymienić dysk, wkładamy nowy dysk, to wszystko się nadpisuje, tak? Czyli mamy bezpieczeństwo przechowywania danych cały czas. Synology ten e, dostałem od kolegi, dlatego że rozmawiałem z nim na ten temat, e, że chciałbym coś zrobić do przechowywania danych. Potrzebuję w pracy i potrzebuję na przykład na filmy na YouTube, na wspomnienia i na zdjęcia, których mam, które kolekcjonuję od bardzo, bardzo dawna i nie chciałbym ich stracić. No i dodatkowo mam już pełny dysk zewnętrzny, dysk w laptopie i ciągle jest problem z danymi, ciągle muszę przekopiowywać sobie dane, więc postanowiłem to zrobić. Dzisiaj też pokażę Wam, jak zarobić końcówkę R J czterdzieści pięć, dlatego że właśnie w tym miejscu nie mam e, zrobionej końcówki, nie mam gniazdka do internetu, a jesteśmy w piwnicy, tak jak powiedziałem i tak jak Wam kiedyś już mówiłem, w moim domu w każdym pomieszczeniu jest wyjście na internet, co uważam za świetne rozwiązanie. Jedyny błąd, jaki zrobiłem, to nie poprowadziłem przewodów do instalacji monitoringu i do szopki. Tam też by się przydał taki przewód, mógłbym wtedy zainstalować sobie po prostu monitoring też w szopce, tak? Jeżeli budujecie dom, nie żałujcie tego kabla, on jest tani. Dawajcie nawet więcej niż potrzebujecie. Do monitoringu z osiem sztuk można puścić swobodnie, po dwa na rogi w każdym domu. Możecie puścić właśnie do szopki i do każdego pomieszczenia. Ja to mam w piwnicy. Mógłbym tutaj sobie podłączyć switch, mógłbym podłączyć dodatkowy router, router i miałbym internet w całym domu, tak? W tym momencie wykorzystam to gniazdko po prostu do tego Synology. Gdybym chciał tutaj mieć po prostu na przykład internet Wi-Fi, również nie ma takiego problemu, podłączam tutaj router Wi-Fi i mogę od tego routera Wi-Fi podłączyć się do Synology. Dlaczego piwnica? Piwnica ma to do siebie, że raz jest tutaj stała temperatura, czyli bardzo dobrze dla dysków. Dwa, to troszeczkę jest głośne, powiem Wam szczerze, gdy tam na przykład Instalowałem to u siebie przy laptopie i działało, no to jednak słychać to. A mam włożony na razie jeden dysk, tutaj jest drugi, przyszedł mi dzisiaj, a tamten przyszedł trzy dni temu. Dlaczego nie zamówiłem dwóch na raz? Ano dlatego, że chcemy już zwiększyć bezpieczeństwo. Jeżeli bym kupił dwa dyski jednocześnie, byłaby duża szansa, że byłyby z jednej produkcji, z jednej serii i być może, gdy w końcu padnie taki dysk za cztery pięć lat, pięć sześć lat, no to mogłyby, jest jakaś tam mikroszansa, że padłyby dwa naraz. Kupując oddzielnie, tydzień po tygodniu na przykład zwiększamy prawdopodobieństwo, że nie padną dyski naraz. Dyski dość duże, szesnaście terabajtów, kosztowały mnie sporo pieniędzy, łącznie dwa tysiące sześćset złotych dwa dyski. Z tym, że wziąłem na firmę, więc troszeczkę mi tam odejdą koszta, ale ja potrzebuję po prostu takich danych. Gdybym chciał kupić coś z Google'a, czyli na przykład dysk Google, to mamy dwa terabajty za pięćdziesiąt złotych miesięcznie. Gdybym chciał mieć szesnaście, to razy osiem policzmy, tak? To jest czterysta złotych miesięcznie. Ta pojemność wystarczy mi na kilka lat, zwróci mi się to z nawiązką na pewno. Prędkość kopiowania to sto megabajtów na sekundę, czyli wystarczająco dobra, żeby korzystać z tego dysku na bieżąco, czy do montażu filmów, czy do oglądania filmów, do czegokolwiek tylko sobie chcecie. Te dyski są stworzone, bo to musicie kupić dysk N A S, jest stworzony do tego, aby działać dwadzieścia cztery godziny na dobę. Pobór prądu to jakieś może trzydzieści złotych miesięcznie, dwadzieścia złotych, nawet podejrzewam, że nie. Więc podłączamy, to może działać cały czas, do tego jest stworzone, do tego jest przystosowane i nie martwimy się ani pamięcią, ani tym, że coś zgubimy w waszym domu. Dobra, nie przedłużając, lecimy. Najpierw od e, podłączenia tutaj przewodów do, e, do internetu, tak? Bo potrzebujemy podłączyć ten Synology do sieci domowej. Jeżeli chodzi o zarabianie R J czterdzieści pięć, sprawa jest bardzo prosta. Wystarczy, że obejrzycie ten materiał, już będziecie umieli to robić i oszczędzicie sporo kasy i będziecie mogli sobie zarabiać takie przewody samodzielnie. Nie musicie kupować, tak jak ja dwudziestometrowe kable kupowałem do internetu, do internetu, do kamer. Zamiast sobie zarobić na przykład przewód, bo mogłem podłączyć do switcha na górze, na strychu, podłączyć przewód, wyciągnąć długość, jaką potrzebuję do kamery, obciąć, zarobić końcówkę i mamy, tak? Tak samo w gniazdka w domu. Możecie to zrobić samodzielnie, nie musicie płacić nikomu, bo wiadomo, ktoś przyjedzie, będzie chciał dużo pieniędzy za zarobienie takich gniazdek. Jak to zrobić? Już pokazuję. Obcinamy przewód w miejscu, w którym chcecie. Tak, mamy obcięty. Tutaj mamy taką końcówkę do zarobienia, znaczy do zarobienia, do obcięcia nadmiaru izolacji. Tak, wkładamy w tą końcówkę, obracamy i ściągamy izolację. To ważne, żeby te przewody nie były uszkodzone.
Teraz rozplątujemy wszystkie przewody. I teraz tak, te przewody należy ułożyć w kolejności kolorami. Biało-pomarańczowy, pomarańczowy, biało-zielony, niebieski, biało-niebieski, zielony, biało-brązowy, brązowy. I to jest schemat, który jest używany w Europie do każdego praktycznie e, gniazdka R J czterdzieści pięć, e, do internetu w Waszych sieciach, więc wszystkie przewody, jeżeli będziecie tak kolorami zarabiać, będą ok. Jak widzicie, przyłapałem to dość mocno i teraz obcinam nadmiar kabla. Obcinam nadmiar tych przewodów. Może nawet troszeczkę więcej. Dobra. Sprawdzam, czy kolory są takie, jak być powinny. Kolory się zgadzają. Po ustawieniu przewodów wkładamy je delikatnie tutaj w tą końcówkę, tak? Mamy pustą końcówkę i patrzymy, czy każdy kabelek idealnie wchodzi w swój otworek. Jak wchodzą w swój otworek, to delikatnie możemy ruszać, żeby docisnąć, tak? Dociskamy, dociskamy. O, i teraz wszystkie siedzą na swoim miejscu i możemy użyć zaciskarki do tego, by je docisnąć do pinów. Kupując taki kabel ostatnio dwudziestometrowy, przeciągnąłem go, aby zainstalować punkt dostępowy do internetu. Przeciągnąłem go od strychu do podbitki. Okazało się po dwóch i pół godzinach szukania, dlaczego coś nie działa, dlaczego ten punkt dostępowy nie działa. Okazało się, że przewód, nowy przewód kupiony ze sklepu był uszkodzony, źle zarobiony. Dlatego nawet jak kupujecie przewody, warto taki, takim testerem to sprawdzić, czy aby na pewno przewód jest sprawny. I często w internecie można kupić tego typu zestawy razem z testerami i polecam coś takiego robić, bo łatwo jest dzięki temu też znaleźć przewód na, w miejscu, gdzie macie na przykład kilka takich skrętek, bo u mnie w tym miejscu idzie tylko jeden przewód, ale na strychu tych przewodów jest dziesięć. I aby wiedzieć, który przewód jest który, taki tester nam to bardzo ułatwia. A jak to zrobić, zaraz pokażemy. Tester włączony, wkładam do niego przewód. Coś nie do końca jest tak, ale to jest ten przewód, który był uszkodzony. Prawdopodobnie będę musiał tą końcówkę zarobić na nowo. To był ten przewód, który właśnie pokazywał mi błędy poprzednim razem. Końcówka zarobiona, testujemy.
Jak widzicie, wszystko się zgadza, wszystkie przewody są dobre. Więc oryginalna końcówka była po prostu źle zarobiona i przez to cały kabel nie działał. No więc za taki cały zestaw chyba zapłaciłem sześćdziesiąt złotych, czyli za kilkanaście końcówek, tester, zaciskarka. Chyba sześćdziesiąt złotych w internecie to kosztowało, że naprawdę warto się w to zaopatrzyć. Dobra, wyłączamy to, mamy przewód zrobiony. Teraz muszę zarobić gniazdko. Zarobiona, tester włożony, idziemy na górę sprawdzać. I właśnie to miałem na myśli, mówiąc, że mam garść przewodów na górze i muszę znaleźć, który to jest ten piwniczny. Więc teraz każdy będę po prostu podłączał do tego testera. Jeżeli lampki się zaczną palić, to znaczy, że to ten. No i zobaczcie, znalazłem odpowiedni przewód, to ten. Podpiszę go tutaj na tej karteczce, żeby, żeby wiedzieć na przyszłość, tak? Gdybym odłączył, to zawsze będę wiedział, że to piwnica. Dobra, skoro tamto mamy rozwiązane, to teraz samo Synology. Tak jak wspomniałem, w środku jest na razie jeden dysk. szesnaście terabajtów Toshiba. I teraz mogę do tej drugiej macierzy zamontować drugi nowy dysk. To nic skomplikowanego, po prostu wsuwamy. No i włożone. Teraz oczywiście te śrubki trzeba przykręcić i złożyć całość. I to tyle, jeżeli chodzi o montaż dysków w takim sprzęcie. No i dobra, składamy całość. Wiem, że to wygląda śmiesznie i niepozornie, ale jest po prostu coś wspaniałego. Ja tylko z jednym dyskiem działałem przez tydzień, a tak mi się spodobało, że od razu postanowiłem zamówić drugi. O, elegancko. No i tutaj kolejną zaletą, że montujemy to w piwnicy, jest to, że tutaj jest stała temperatura, tak? szesnaście dwadzieścia stopni, a w pokoju trzydzieści trzydzieści pięć. Im stabilniejsza temperatura, im mniej razy się takie dyski wyłączą, bo to też ważne, ja tutaj planuję U P S-a podłączyć pod niego, tym będzie dłużej działał bezawaryjnie, tak? Żeby nie tracić danych, bo na przykład gdy będziemy kopiować, a zabraknie prądu, a u nas w zeszłym roku bardzo często brakowało prądu, były takie przepięcia, przerwy w dostawie, to tego typu dyski no, będą się dużo szybciej zużywać, jeżeli będą właśnie tak włączane, wyłączane, włączane, wyłączane. Więc postanowiłem, że jeszcze U P S-a tutaj zamontuję, żeby lepiej to działało. No i gdybym na przykład korzystał albo coś przesyłał w trakcie, gdy zabraknie prądu, no to oczywiście dane mogą być stracone. A tak będzie wszystko elegancko. No dobra, jest to zamontowane, kawałeczek od ściany, żeby mogło tutaj się wentylować. Podłączamy do gniazdka. Jak widzicie, zasilacz się zaświecił. Kabel LAN z tyłu.
Zaskoczyło. Zanim znajdę, jak działa to gniazdko. Uruchamiamy. Dobra, idziemy konfigurować. Czasem teraz jak, bo dyski się już uruchomiły i czasem teraz słychać, jak one pracują, jak głośno jest. To znaczy wiadomo, że w biurze czy gdzieś tam indziej by to nie przeszkadzało, ale w pokoju po co ma stać, skoro może stać w tym miejscu chłodniej, ciemniej, ciszej i też spełnia swoje zadanie. Te kable tylko jeszcze uporządkować i będzie wszystko ok. Jak to wygląda w moim wypadku? Zobaczcie, wszystkie moje dyski C, D, już troszeczkę go opróżniłem, trzysta sześćdziesiąt trzy giga ma. Tutaj kolejny dysk czteroterabajtowy, to jest dysk zewnętrzny, zostało tylko sto giga pamięci. I tutaj jeden dysk, który opróżniałem dość niedawno, bo po prostu brakowało mi miejsca. A teraz pokazuje mi tutaj Synology, tak? Mam dwanaście terabajtów wolnych, dwanaście przecinek cztery i czternaście i cztery e, cały dysk. Nie wiem, czemu tak liczy, tak pokazuje, po prostu tak jest. I tutaj mam wrzucone wszystkie, znaczy wszystkie, kilka e, moich folderów, jeszcze nie wszystkie dane. Jeszcze chciałbym przerzucić z dwa i pół tera z tego dysku, więc zajmie mi to jakieś, no zostanie mi może z dziesięć tera, tak, do wykorzystania. No ale jak widzicie, fajnie to widać, fajnie to widać z perspektywy telefonu, bo w telefonie też możemy tą aplikację sobie ściągnąć, tak? Mamy Synology i mamy wszystkie te pliki i chcąc nawet coś przerzucić, dzisiaj na przykład robiłem zrzuty ekranu z, e, z kamery, gdy e, robiłem film o kamerze, tak? Mogę tu sobie ten film wziąć, przerzucić na D S, gdziekolwiek chcę, Synology, zrobione, trwa przesyłanie, tak? Możemy to robić z dowolnego miejsca na świecie tak naprawdę, robić synchronizację tych dysków, może mieć na przykład Twoja żona, Ty, tylko wystarczy hasło. No i tak, hmm, aby to zrobić, w sumie może nie wiem, czy pokazywać Wam, jak to się instaluje, bo to nie jest nic trudnego. Mamy czata G P T, wpisać sobie po kolei, jak zainstalować. Trwa to trzy minuty, e, tak naprawdę i po robocie. Ważne, że teraz po podłączeniu nowego dysku należy go tak jakby zsynchronizować. Dobra, i aby go podłączyć, ten drugi dysk, wchodzimy w zarządzanie przechowywaniem. Ogólnie, jeżeli się zdecydujecie na tego typu sprzęt, to czteroterabajtowe dyski nie kosztują nie wiadomo ile. Jeżeli macie tylko zdjęcia, filmy jakieś, nie potrzebujecie szesnastu, cztery wystarczą. One kosztują pewnie po pięćset złotych, tysiąc złotych i macie sprzęt bezpieczny. Synology kosztuje chyba osiemset złotych z tego co pamiętam, więc nie jest to jakaś tam wygórowana kwota. Dobra, weszliśmy w dysk. Tutaj mamy pula pamięci, pula pamięci pierwsza, dodaj dysk.
Dysk pierwszy, tak, następne. Wszystkie dane na nowo dodanym napędzie zostaną usunięte, tak. Mamy dwa dyski, pula pamięci, stan dobry. Tutaj będzie praca w tle, bo będzie kopiowało całą pamięć z tego pierwszego dysku na drugi. I tutaj widzimy postęp, pozostało czasu osiemnaście godzin, dodawanie dysku, tak, to wszystko teraz będzie kopiowane i tak dalej. Prościej by było dla mnie zrobić, usunąć ten pierwszy dysk cały i zacząć kopiowanie od nowa. Wtedy poszłoby to zdecydowanie szybciej. Jeżeli chodzi o prędkość przesyłu takiego na taki dysk, to jest sto megabajtów na sekundę, czyli praktycznie tyle, co super szybkie karty S D. Jeżeli będziecie korzystać z tego do domu, czy na przykład oglądać filmy, wszystko będzie chodziło płynnie, na bieżąco, bez żadnego problemu. Przez Wi-Fi, przez kabel, wszystko będzie fajnie chodzić. Prędkość bardzo duża, jeżeli oczywiście macie jeden gigabit switch, tak, internetowy, to będzie bardzo duża. Ogólnie mógłbym już kopiować na, na ten, na NASA moje kolejne dane, ale dam mu się przebudować. Mi się nie śpieszy, szesnaście godzin pięćdziesiąt jeden minut, niech się kopiuje, niech wszystko się porobi, co ma się porobić. Dlaczego tyle czasu, mimo że dysk nie jest pełny, tylko ma dwa terabajty? Bo z tego co czytałem, kopiuje blok po bloku, czyli nawet puste bloki będzie sprawdzał i czytał, czy są ok. W moim wypadku może łatwiej by było wszystko usunąć i skopiować jeszcze raz, ale dobra, niech już działa, już nie będę kombinował. Przyszedłem jeszcze zobaczyć, jak głośno działa Synology w tym momencie. Nie jest zbyt głośny. Słychać tylko wentylator.
Nie powiedziałem o najważniejszym. Gdyby doszło do jakiejkolwiek awarii, to dostajemy maila z informacją, że coś jest nie tak, żeby sprawdzić dyski, żeby wymienić. I gdy na przykład do takiej awarii dojdzie, do jeden dysk na przykład nam padnie, wyłączamy go, wkładamy dysk odpowiedni, kopiuje się, tak jak w tym momencie to robi, i znowu wszystko działa. Możemy to rozszerzyć, gdybyśmy na przykład włożyli większy dysk za dwa trzy lata, włożyłbym większy dysk, na przykład dwudziestoterabajtowy, to miałbym nadal tylko szesnaście terabajtów, tak, bo e, korzystałoby z tego mniejszego. Ale gdybym co jakiś czas wymieniał na większe dyski, to tej przestrzeni miałbym coraz więcej. Dobra, słuchajcie, mam nadzieję, że ten materiał Wam się podobał. Uważam to za bardzo przydatną rzecz. Mi się bardzo spodobało, szczególnie to, że mogę robić to zdalnie. Mogę kopiować z telefonu, na przykład gdy coś nagrywam, od razu mogę wrzucić na dysk i z tym pracować, na przykład robiąc filmy na YouTube, tak? Mam bezpiecznie przechowywane moje wszystkie pliki, najważniejsze pliki, zdjęcia, filmy, pamiątki, bo to jest dla mnie priorytet. Mam kilka takich, kilka razy mi się zdarzyło, że po prostu jakieś zdjęcia albo filmy się nie odpalają, bo dysk został uszkodzony i nie mogę z nich korzystać, a mając to rozwiązanie, problem jest z głowy. Dobra, na dzisiaj to wszystko. Do zobaczenia. Cześć.